Każdy mówił, nie płacz. Czemu jesteś smutny? Czemu nie cieszysz się jak inne dzieci? My nie chcemy czuć tych emocji, zapieramy się, żeby ich nie czuć, żeby nie czuć tylko smutku, kiedy przychodzi. Zamiast się popłakać, wstrzymujemy łzy. Bo przecież ja nie mogę płakać. One są bolesne. One nie dają nam wytchnienia. Co jest w nas takiego, że wolimy sobie sprawiać ból, niż go zaakceptować? Zaakceptować, że emocje są i będą. Niektóre sprawiają nam ból, niektóre sprawiają nam radość, ale tak naprawdę wszystkie się po prostu pojawiają. I to my nadajemy im znaczenie. Emocje to temat, który większość ludzi chce pomijać. Najchętniej pozbywamy się emocji i zastępujemy je alkoholem czy używkami. Chcemy się pozbawić szczególnie tych negatywnych emocji, bo one nas bardzo bolą, a my nie chcemy czuć bólu. To prowadzi do tego, że ukrywamy emocje, a emocje często pokazują nam prawdę o nas samych. Żyjemy w czasach, gdzie emocje możemy czuć albo te dobre, które sprawiają nam przyjemność, albo nie czuć w ogóle innych emocji. Każdy człowiek czuje emocje. I każdy człowiek będzie czuć emocje. I czy ty tego chcesz, czy nie. Czasem będziesz czuć smutek, czasem będziesz czuć żal, czasem będziesz czuć frustrację. Ale to są tylko emocje. Emocje, które się pojawiają, żeby ci coś pokazać, żeby ci o czymś powiedzieć, przypomnieć. Jeżeli będziesz je ciągle maskować i nie dopuszczać do siebie, oglądając filmiki, od razu wchodząc w coś, co poprawia ci nastrój, nie zagłębiając się w ogóle w to odczucie, które czujesz, to ty nie dajesz sobie dostępu do siebie. Akceptacja sprawia, że po raz pierwszy w życiu przestajesz uciekać od tego, co cię tak naprawdę w sobie boli, czego nie akceptujesz, czego nie chcesz widzieć. Dopuszczasz do siebie myśl, że coś może być jednak inaczej, że może czegoś nie zauważałeś. To sprawia akceptacja, że po raz pierwszy możemy się skonfrontować z samym sobą. Ostatnio dowiedziałam się czegoś bolesnego o sobie i chciałam tylko płakać. I w tym momencie zamiast blokować te emocje, zamiast blokować ten smutek, ja po prostu zaczęłam płakać, bo wiedziałam, że to minie. Najważniejsze, żeby pamiętać, to minie. Tylko my musimy poczuć tą emocję i rozładować to, co wewnątrz nas jest, to, co chce się uzewnętrznić.
To jest nam potrzebne. Przeżywanie emocji jest nam potrzebne do samoregulacji. To nam wskazuje drogę i daje wskazówki na temat tego, co się dzieje z nami w tym momencie, co odczuwamy, z czym się nie zgadzamy, co nas boli. Sama emocja może trwać od kilku sekund do kilku godzin. Tylko i wyłącznie. To nastrój może trwać od kilku godzin do kilkudziesięciu dni. Nastrój. Nastrój jest długotrwały. I na nastrój mamy większy wpływ. Bo emocje to jest uzewnętrznienie naszego środka. My ich nie zmienimy od tak. To, że się czujemy smutni, to nagle nie poczujemy się weseli. Możemy tylko przeżyć smutek, zaakceptować go, że taki jest i tego nie zmienimy. Ale to, że wejdziemy w nasze emocje, to nie znaczy, że my, czując ten smutek, będziemy później przez kilka dni smutni, rozładowując to napięcie. Emocje się wyczerpują. W dzieciństwie nikt nas nie nauczył, że emocje są okej. Nikt nas nie nauczył, że płacz jest okej. Nikt nas nie nauczył, że można być smutnym. Każdy mówił, nie płacz. Czemu jesteś smutny? Przestań być zły. Czemu nie cieszysz się jak inne dzieci? Bo emocje są wskazówką. I to znaczy, że teraz przeżywamy coś innego. Nie radość. Praca z emocjami to ogromna lekcja. To lekcja o tym, że jeśli przestaniemy się bać emocji, które w nas są, to możemy zbudować sobie życie, w którym jest mniej napięcia. Nie drażni nas tyle rzeczy. Nie płaczemy za każdym razem o to samo. W emocje warto wchodzić, kiedy jesteśmy sami. Trzeba to poczuć wewnętrznie. Wyładować, rozładować to. Wypłakać. I wtedy minie. I możemy iść do kogoś, porozmawiać, przytulić i odsapnąć. W życiu zawsze będziemy mieli jakieś wyzwania, a każde nowe wyzwanie to nowe emocje, z którymi musimy sobie jakoś poradzić. To będzie strach, to będzie lęk, to będzie smutek, to będzie frustracja. Ale to nie znaczy, że nigdy ich nie będziemy czuć. Nawet najbardziej zaawansowane osoby, które potrafią radzić sobie z emocjami, nie są w stanie ich całkowicie wyeliminować, bo to jest niemożliwe. One tylko nauczyły się, że te emocje po prostu są. Oni je akceptują, bo wiedzą, że każde nowe wyzwanie to będą te emocje.
To będzie czasem rozczarowanie, ale to jest okej. To jest okej, bo jeżeli zaakceptujemy, że przy każdym naszym działaniu są takie emocje, to będzie nam po prostu łatwiej. Będzie nam prościej żyć, a emocje nie będą nas tak przytłaczać, bo nie będą tłamszone. Dziękuję, że tutaj byłeś ze mną. I co, do zobaczenia.